Cześć! Dzisiaj będzie Q&A. Jest jakiś taki niezobowiązujący klimat, więc jestem dzisiaj w salonie i będę odpowiadać na wasze pytania z Instagrama. Pamiętajcie, że autopromocja. Jeżeli oczekujecie takich praktycznych wskazówek, jeżeli chodzi o podróż do Chin, to jest cały mój e-book Jak podróżować po Chinach i on jest cały czas dostępny, bo rzeczywiście często jest tak, że te pytania się powtarzają tutaj. Jak pojechać gdzieś tam, jak wziąć pociąg, nie wiem, czy w Chinach kradną, jakie są oszustwa w Chinach, o tym też już był zresztą film, oszuści niestety powrócili po pandemii, więc jeżeli poszukujecie, macie pytania związane z podróżą do Chin, to zapraszam do zakupu mojego e-booka, on jest naprawdę, naprawdę bardzo przydatny. Tak słyszałam od ludzi. <laughs> Co oznacza emo w Chinach? O tym rozmawialiśmy 2 sezony temu w naszym podcaście Mało Powiedziane. Generalnie emo w Chinach to nie jest nazwa żadnej subkultury, jest to po prostu nazwa złego stanu emocjonalnego i jest to bardzo często używane w kontekście 996, czyli pracy 996 od 9 rano do 9 wieczorem przez 6 dni w tygodniu, czyli chodzi o to, że jesteśmy wydrenowani psychicznie z tego powodu, że praca wysysa z nas życie, więc jakiś czas temu popularne było w internecie takie wyrażenie slangowe Zao F1E, czyli rano fighting, wieczorem emo, czyli rano wstajemy gotowi do działania, do pracy, a potem o 22 wracamy do domu i jesteśmy już po prostu nie do życia. Standardowe pytanie w internecie, z czego żyjesz i zarabiasz? Nienawidzę tego pytania i przyznaję, że ja jestem już trochę w sytuacji, w której w zależności od tego, kto mnie pyta i gdzie to pytanie pada, to ja wyciągam jedną z 10 opcji rzeczy, które robię i po prostu mówię, hej, robię to i to. Więc jeżeli jestem gdzieś w jakimś takim młodym gronie, to mówię, że robię YouTube i Instagram. Jeżeli jestem w gronie jakichś starszych osób, to mówię, że robię po prostu handel, mam firmę w Szanghaju i tak dalej. Jest tego za dużo, no bo jest YouTube, Instagram, podcast, ale są też inne rzeczy, jakieś tam tłumaczenia, obsługa wyjazdów biznesowych, przecież sprzedaję też książki. Teraz będę oprowadzać swoją pierwszą wycieczkę po Chinach, więc naprawdę jest tego bardzo, bardzo dużo i dobrze, nie może być mało, musi być dużo, bo to mieszkanie jest no drogie, więc trzeba zarobić pieniążki, żeby je opłacić. Jak zrobić licencjat w Szanghaju? Jak i w jaki celować scholarship, co warto wiedzieć? Z licencjatem może być już w tej chwili ciężko, dlatego że stypendium rządu chińskiego typu B nie obejmuje licencjatów na większości uczelni, a to oznacza, że będziecie musieli zaaplikować o stypendium rządowe typu A. Stypendium rządowe typu A jest bardzo ciężko dostać, dlatego że każdego roku przydział na polski konsulat to jest dosłownie kilka tych stypendiów. No chyba że macie pieniądze, żeby sobie samemu opłacić na przykład sinologię w Chinach, ale to kosztuje około Z tego co pamiętam, 6 tysięcy złotych rocznie. Wtedy, kiedy ja studiowałam, osoby, które sobie same opłacały studia, płaciły mniej więcej tyle. Raczej polecałabym robić magisterkę w Chinach, chyba że albo możecie sobie sami opłacić te studia, albo naprawdę, naprawdę postaracie się zdobyć to stypendium rządowe typu A. Generalnie o stypendium rządowym, o tym jak je zdobyć, mówiłam już w osobnym filmie, który był wypuszczony w zeszłym roku, chyba jakoś w grudniu, więc tam Was odsyłam. Jak postępy rozbiórki tych domów, co niedawno pokazywałaś? Te domy, które są plombowane, tam się muruje te wejścia i okna, one będą stały tak przez kolejne 3 lata, dopóki ich nie rozbiorą, bo najczęściej od kiedy ludzie się wyprowadzą do rozbiórki mija kilka ładnych lat, więc to jest trochę najgorsze w tym wszystkim, że takie te zaplombowane domy z tymi zamurowanymi oknami będą tak jeszcze stały pewnie przez 2 lata. Jak może dorobić się pan Wang z małej chińskiej wsi, z biednej rodziny, żyć na poziomie w Szanghaju? Gdyby to było takie proste, wszyscy ludzie ze wsi byliby dzisiaj bogaczami w Szanghaju. Nie jest to wcale takie proste, szczególnie, że pamiętajcie o tym, że fakt tego, w jakich warunkach się wychowujemy, czy to jest bieda, czy to jest bogactwo i tak dalej, wpływa również na nasze, no, na nasz umysł, na generalnie to, czy jesteśmy inteligentni, czy nie, więc to jest trochę taka pułapka już. I o tym nieraz się mówi, że dzieci wychowane na wsi po prostu są mniej inteligentne od dzieci, które od najmłodszych lat chodziły do dobrych przedszkoli, do dobrych żłobków, gdzie podsuwano im edukacyjne zabawki. Po prostu. Więc niestety jest to trochę takie no, samo napędzające się błędne koło. O tym też robiliśmy odcinek i to na początku naszego podcastu Mało Powiedziane. Bieda w Chinach część pierwsza, Bieda w Chinach część druga. Też możecie sobie przesłuchać. Jak wygląda załatwianie spraw administracyjnych u studenta zagranicznego? Jest coś takiego, co się nazywa ISO, International Student Office, i tam idziecie załatwiać wszystkie rzeczy. Jeżeli mówimy o załatwianiu rzeczy będąc za granicą, dopiero aplikując o studia, to to jest trochę trudniejsze, ale w sumie ja muszę o tym też coś nagrać na Instagram. W Chinach nie używa się maila. Bardzo rzadko się używa maila. Oczywiście te uniwersytety używają maila, ale to wyjaśnia, dlaczego oni odpisują raz na 2 tygodnie, ale no bardzo długo się czeka na odpowiedź. Czy firmy, które tam robią jakieś interesy za granicą, też używają maila, ale generalnie, jeżeli mówimy o takim zwykłym życiu w Chinach, nie używa się tutaj w ogóle maila. Ze wszystkimi kontaktujecie się poprzez WeChat. Też dlatego warto poszukać po prostu WeChatów do waszych koordynatorów na studiach w Chinach, bo jeżeli nie będziecie ich mieli, to kontakt z tymi uczelniami będzie naprawdę utrudniony. Opowiedziałabyś coś o filtrach w mediach społecznościowych, bo te chińskie wyglądają na inny level. Widzicie, to jest różnica kulturowa. To znaczy, w Chinach rzeczywiście Praktycznie nikt nie wrzuca swoich zdjęć do internetu bez przerobienia. I może się wydawać czasami, że ci ludzie na zdjęciach wyglądają w miarę naturalnie, ale nie, no bo to są po prostu lepsze skille photoshopowe, bo te takie naprawdę wyprasowane twarze z tymi wręcz spiczastymi brodami, wielkimi oczami i tak dalej, no to to już jest totalne przegięcie i to od razu widać. Ale rzeczywiście, jeżeli rozmawiamy nawet o fotografii ulicznej, to ci fotografowie, którzy robią zdjęcia przypadkowym osobom na Anfu Road i potem je wrzucają na swój Red Xiaohongshu, to bardzo często i tak wam poprawiają skórę twarzy, zmieniają i tak dalej. I to widać. Znaczy, jeżeli odpowiednio dużo tych zdjęć na chińskich social mediach zobaczycie, to będzie widać, że rzeczywiście wszystkie zdjęcia są poprawiane i o tym nawet Chińczycy mówią jako o różnicy kulturowej. Jeżeli Chińczycy jadą studiować na przykład za granicę, to pierwsze, co im wpada w oko, to jest to, że obcokrajowcy, Europejczycy, Amerykanie wrzucają swoje zdjęcia bez gruntownych przeróbek. Naprawdę, naprawdę. Te filtry na Instagramie to jest nic w porównaniu do tego, co się wrzuca na chińskie social media i jak bardzo to jest przerobione. Może jakieś porady dla osób chcących uczyć się języka chińskiego? Niestety trzeba pisać, pisać i pisać. Moim zdaniem to jest taka porada. Ja pamiętam, jak się uczyłam, czyli wiele lat temu, więc też może te moje porady nie są najbardziej wiarygodne, bo w tym roku mija mi 10 lat, odkąd zaczęłam uczyć się chińskiego i być może wymyślono już jakieś łatwiejsze, lepsze metody, ciężko mi powiedzieć, ale ja lubiłam taką metodę, że po prostu patrzyłam na tekst napisany w transkrypcji i próbowałam z głowy napisać go w znakach chińskich. Czy na ulicach Chin po zmroku obca osoba, cudzoziemiec może czuć się bezpiecznie? Tak. Nawet <laughs> powiedziałabym, że bezpieczniej niż osoba lokalna, dlatego że w Chinach osoby lokalne, Chińczycy trochę się boją obcokrajowców. Też może wynikać to po prostu z kiepskiej znajomości języka angielskiego tutaj, dlatego ludzie po prostu boją się zaczepiać obcokrajowców, niezależnie od tego, czy to jest negatywne, czy pozytywne, po prostu ludzie nie chcą zaczepiać obcokrajowców. I ja to widzę, że rzeczywiście, ba, jeszcze, okej, teraz to już się trochę zmieniło, ale jeszcze parę lat temu, no to ludzie bardzo mocno wykorzystywali to i na przykład jechali, nie wiem, skuterem bez kasku, albo jechali w dwie osoby na skuterze, to też jest nielegalne. I no jak przychodził policjant, no to często było tak, że on się bał w ogóle coś powiedzieć, bo nie znał angielskiego, albo ludzie udawali głupa, że nie rozumieją, no i tak się rozwiązywało problemy. Ja mam bardzo niską tolerancję na przypał, <laughs> więc ja nigdy nie robiłam takich rzeczy. Ale znam dużo osób, które potrafiły wychodzić z różnego rodzaju kłopotów, tam właśnie po niezałożeniu kasku na skuterze czy coś tam, dlatego że no po prostu policjant jakoś czuł jakiś opór, żeby podejść do obcokrajowca, bo wiedział, że się nie dogada, będzie problem, żeby się dogadać.
I rzeczywiście, jak mówiłam dzisiaj, już to nie wygląda w ten sposób, ale naprawdę obcokrajowiec może się czuć bezpiecznie, naprawdę bezpiecznie niż w wielu, wielu innych krajach. Samotnie na ulicy, nic się nie dzieje, nikt was nie zagaduje, bo po prostu ludzie trzymają dystans do obcokrajowców. Co było dla Ciebie największą trudnością w nauce chińskiego? To jest też bardzo ciekawe pytanie, bo bardzo dużo ludzi mówi, że znaki są trudne i tak dalej. Jest to oczywiście prawda, bo jak już ten chiński znacie, to jednak jak widzicie jakiś znak, którego nie znacie, bo się go rzadko używa, to nie jest tak, że go przeczytacie i okej, tylko trzeba go sprawdzić, co to jest, jak go przeczytać, zapamiętać i tak dalej. Ale co w moim przypadku, znaczy osoby, która zaczęła bardzo mocno akademicko się uczyć tego chińskiego, to jest to, że ja bardzo słabo mówiłam, słabo rozumiałam ze słuchu. Moje pierwsze w ogóle takie konwersacje były pisane. Ja naprawdę bardzo często kończyłam w ten sposób, że mówiłam ludziom, żeby do mnie nie mówili, tylko mi napisali coś, bo ja o wiele łatwiej mi było rozumieć ze znaków niż ze słuchu. Ale również na pewno to jest spowodowane tym, że w Chinach ludzie mają bardzo dużo różnych akcentów z różnych prowincji, z różnych miejsc w Chinach i ludzie z różnych miejsc mówią różnie. Nawet w ogóle odsuwając na bok jakiekolwiek dialekty. Po prostu ludzie mają różne akcenty. I o ile w Szanghaju to jest jeszcze okej, najlepiej to jest w ogóle na północy, to jak pojedziecie na przykład do Guangdong, to ja do tej pory potrafię słuchać kelnerki i się zastanawiać, czy ona do mnie mówi po mandaryńsku czy po kantońsku, bo ma tak mocny lokalny akcent. Oho, Arabica Luckin versus Manner. Oczywiście, że Manner. Arabica to chyba nawet nie jest z Chin, Arabica jest z Japonii. Ale dobra. Manner pochodzi z Szanghaju. Jakbyście w ogóle zobaczyli, jak wygląda pierwszy lokal, który jest nadal otwarty, Manner, na Nanyang Road, <laughs> to byście się zaśmiali, jak to możliwe, że ta kawiarnia, akurat to okienko takie lumpiarskie na Nanyang Road stało się ogólnokrajową sieciówką, fenomenem. Ja też nie wiem, ale jest to ciekawe, oczywiście, że Manner. Czy zdarza Ci się, że Chińczycy dziwią się, że tak ładnie mówisz po chińsku? Nie. I to też jest ciekawy wątek, który warto poruszyć, bo mam wrażenie, że to, że zagraniczna osoba, osoba z zachodu mówiąca po chińsku wzbudza jakieś nie wiadomo jak wielkie zainteresowanie, to jest trochę kalka z amerykańskiego YouTube'a i z tych wszystkich vlogów pod tytułem Biały mężczyzna zaczął mówić po chińsku, kelner był w szoku. Ja rozumiem, że w Stanach Zjednoczonych biali ludzie znają najczęściej tylko jeden język i jest to angielski. I dlatego, jeżeli ktoś się nauczył jakiegoś innego języka, to nagle ojej, ojej, wszyscy są w szoku. Po prostu kierowca taksówki wstaje i klaszcze, czy tam autobusu. Ale no ja mieszkam w Chinach. Tutaj oczywiście nie ma tylu obcokrajowców, co w Korei Południowej, co w Japonii, Ale w dalszym ciągu nie powiem, że większość, ale duża część tych obcokrajowców, którzy mieszkają tutaj na stałe, naprawdę po chińsku mówi. Może nie biegle i wspaniale, ale jest w stanie się spokojnie dogadać i poprowadzić jakąś taką nieskomplikowaną rozmowę, więc nie, no tutaj jednak biorąc pod uwagę fakt, że naprawdę tylko 1 do 2% populacji Chin zna angielski, to tutaj ten chiński naprawdę do życia jest potrzebny. Dopóki nie zarabiacie wielu pieniędzy i firma wam nie zapewnia samochodu z szoferem. Mało znam osób w Szanghaju, obcokrajowców, którzy by nie mówili nic po chińsku, którzy by naprawdę zero chińskiego. Większość ludzi coś tam po tym chińsku mówi, więc nie jest to w żaden sposób sensacja. Niestety mam wrażenie, że większość osób tutaj wręcz oczekuje, że jak ludzie przyjeżdżają do Chin żyć, to się tego chińskiego nauczą. Jak jest z dostępnością wysokiej jakości karmy dla kitków w Chinach? Można z importu kupić, nie wiem, na przykład z Iwi, z Australii, tylko że jest to po prostu drogie. Na większość ludzi na tego typu rzeczy nie stać, no bo to tam taka mała puszeczka kosztuje 30 zł czy coś tam, więc rzeczywiście są to rzeczy raczej drogie. Na ile Chińczycy znają narrację Zachodu na temat Chin? Taką złą sławę, że opresja i tak dalej. Kurczę, ciężko mi też powiedzieć, dlatego że Chińczycy żyją w bardzo dużej bańce, więc wydaje mi się, że raczej trzeba powiedzieć, że nie znają, bo też nie mają dostępu do zachodniego internetu, więc skąd mają to wiedzieć? A też fakty są takie, że no wielu osobom tutaj żyje się dobrze, to jest jedna rzecz. A druga rzecz, nawet tym osobom, którym się nie żyje aż tak dobrze, czyli osobom głównie z prac niskopłatnych, to są osoby, które jeszcze pamiętają czasy ogromnej biedy, głodu i tak dalej, więc naprawdę nawet dla nich ten przeskok, który miał miejsce w Chinach na przykład od lat 80., od lat 70. do teraz, jest ogromny. Więc to jest jeszcze czas, kiedy ci ludzie widzą, mają namacalne dowody na to, że w tym kraju żyje się lepiej i on zrobił ogromny skok w ciągu ostatnich 40-50 lat. Więc warto o tym pamiętać. I dopiero kolejne pokolenia, które nie będą pamiętały tych Chin biednych, tych Chin, w których były problemy z dostępem do żywności, będą kwestionowały prawdopodobnie to, dlaczego muszą jeździć na Waimaju za jakiś psi grosz. Czy znasz kogokolwiek, kto chodzi na terapię? Czy istnieje koncept toksycznych relacji na przykład z rodzicami? Moim zdaniem nie, bo gdyby istniał, to większość ludzi miałaby toksyczne relacje ze swoimi rodzicami w Chinach.
Znaczy, nie aż tak bardzo, ale zdajecie sobie sprawę z tego, że tutaj ta miłość rodzicielska jest inaczej okazywana, to wychowanie jest bardziej surowe, chociaż może nie aż tak bardzo surowe, jak to przedstawiają na memach Amerykanie chińskiego pochodzenia, bo to też są trochę jeszcze dwie inne rzeczy. Ale no tak jak sobie pomyślicie o tym, że jednak to wychowanie dzieci w Chinach jest takie bardziej szorstkie i no związane z karami, często jeszcze cielesnymi, bicie dzieci dalej się praktykuje, więc nie, no to jest koncept raczej nieznany w Chinach. Bo naprawdę gdybyśmy stosowali tutaj te kryteria zachodnie, to oj, myślę, że grubo 80-90% osób miałoby tutaj toksyczne relacje ze swoimi rodzicami. Jak oceniasz chiński Miyaviego i czemu został ocenzurowany? Tatuaże. Bo w Chinach cenzuruje się wszystkie tatuaże, nikt nie może mieć tatuaży w chińskiej telewizji, social mediach i tak dalej. Znaczy, jeżeli sam sobie wrzucasz, to tak, ale jeżeli jest to oficjalny kanał jakiegoś tam programu telewizyjnego, to nie. Nie widziałam tego filmu, więc przepraszam, nie powiem, jak oceniam jego chiński. Ale tatuaże są cenzurowane generalnie wszędzie, w telewizji. Na przykład piłkarze chińscy byli jakiś czas temu poproszeni o usunięcie swoich tatuaży. Jeżeli ktoś ma albo nie usunął, to musi zasłaniać do telewizji. I moi znajomi się śmieją, że jedyne miejsce, gdzie w telewizji zobaczycie tatuaże w Chinach, to są rozgrywki zagranicznych lig. No bo nie powiedzą tam, nie wiem, Messiemu czy jakiemuś koszykarzowi ze Stanów, z NBA, że ma zakryć tatuaże, bo w Chinach nie pokażą meczu. No nie, no to się trochę olewa, no bo chyba mają takie podejście, że to już trudno, obcokrajowcy niech tam sobie mają. Ale jeżeli taki obcokrajowiec przyjechałby grać w chińskiej lidze, to już musiałby tatuaże na mecz zasłonić. No taka jest tutaj polityka. Rzeczywiście w Azji, w Chinach, w Japonii, w Korei Południowej te tatuaże są takim trochę tematem, o, shady, shady. Czy w Chinach istnieje odpowiednik Grindera? Jak wygląda randkowanie osób LGBT+. Oczywiście, że istnieje i przecież ten chiński Grindr ma więcej użytkowników niż ten oryginalny zachodni Grindr, więc no, ciekawe, nie? Czy aplikacja lesbijska, chińska. No i też trochę to wpływa na to, że potem te społeczności chińskie są takie odizolowane, no bo nawet jeżeli ktoś, nie wiem, pojedzie do Korei Południowej, czy do Japonii, czy gdzieś tam, to korzysta sobie z tych swoich chińskich aplikacji. Więc na przykład jak ja byłam w Polsce, to też sobie patrzyłam, kto tam na tej chińskiej, lesbijskiej aplikacji jest dostępny. Też dlatego, że no, w takich krajach jak Polska to jest bardzo mała społeczność, więc o wiele łatwiej kogoś poznać, jak oglądasz, jak wchodzisz w tą aplikację i tam są oczywiście te takie funkcje, kto jest niedaleko mnie i widzisz, że w całej Warszawie tam masz tych 20 chińskich dziewczyn, które zainstalowały sobie tą les aplikację i są akurat w Warszawie, więc tak. Gdyby nie Szanghaj, to jakie inne chińskie miasto? Dali? Top 3 ulubione comfort food.
Hot pot, grill chiński, nie wiem. Na pewno hot pot, a mac and cheese, dobra. Hot pot, chiński grill, mac and cheese. Jakie jest podejście Chińczyków do adopcji dzieci? Generalnie negatywne. Negatywne. Ludzie mówią, że proszenie się o kłopoty. Raczej adopcja, jeżeli się wydarza w Chinach, to w rodzinie, że tam, nie wiem, siostra zmarła, więc druga siostra bierze jej dzieci, bo też z tego co wiem, to te lokalne władze bardzo często wręcz naciskają na to, żeby członkowie rodzin wzięli te dzieci do siebie, właśnie dlatego, że jest też problem tutaj trochę co robić z tymi dziećmi bez rodziców, bo też te domy dziecka i tak dalej, to nie funkcjonuje dobrze. O ile więcej zarabiasz w Chinach, porównując na przykład do Warszawy? Ciężko powiedzieć, no bo gdybym pracowała w korporacji w Warszawie, to pewnie bym dostała z 10 tysięcy złotych na rękę. Naprawdę zapomnijcie o tym, że jak ktoś zna chiński, to rozwijają wam czerwony dywan i w ogóle praca marzeń. Nie, serio nie jest wcale tak i większość osób, które znają chiński, mówi wprost, że robi coś innego. Oczywiście chiński był jakąś tam rzeczą, która przyciągnęła wzrok pracodawcy do CV, ale większość ludzi, którzy znają jakieś takie egzotyczne języki, nie wiem, chiński, arabski i tak dalej, nie pracują z tymi językami, bo pracy z tymi językami aż tak dużo nie ma. A też biorąc pod uwagę, że ja pracuję raczej na freelance, znaczy mam swoją firmę i pracuję na zlecenia, to te zarobki moje w Chinach są nieregularne, to znaczy jednego miesiąca zarobię mniej, a innego miesiąca zarobię więcej, też zależy od tego, czy wpadają jakieś współprace na Instagramie, ile mam klientów na różne inne zlecenia, to zależy. Chiny na dłużej, jak nie Chińska Republika Ludowa, to gdzie Polska? Nie, w ogóle nie rozważam Polski. Mieszkałam już w Polsce przez tam 20 lat swojego życia i nie widzę powodu, przez który miałabym wracać do tego samego. Raczej gdyby była okazja, po prostu pojechałabym gdzieś do jakiegoś innego kraju. Nie widzę, żebym miała takie możliwości zarobkowania w Polsce, jakie mam w Chinach. Pomimo tego, że pracuję dla polskich klientów w Chinach bardzo często, to jednak tutaj robienie tego, co ja robię teraz w Chinach, już nawet odstawiając tę współpracę, ale tak pod takim względem biznesowym mam wrażenie, że jednak tych szans będąc w Chinach jest więcej. Ile lat mają twoje koty? Dużo. Basia ma około 12 lat, Tuesday ma około 10 lat, to dlatego, że mam już je około 9 lat, a one, nie mam ich od kociaków, Basia już miała około 3-4 lat, jak ją wzięłam, nawet nie bardzo wiadomo, a Tuesday miał rok do 2. Gdzie widzisz największe zmiany w Chinach na plus? Nie ma kradzieży. To moim zdaniem jest bardzo duża zmiana na plus, znaczy nie ma już takich casualowych kradzieży, że tam ktoś ukradnie telefon czy coś tam. I prawdopodobnie wynika to z wszechobecności kamer, ale też z tego, że jest tutaj ta kultura takiego public shamingu. No jeżeli ktoś tam, nie wiem, pani ukradnie kurę na straganie, na targu, to potem Ktoś, kto siedzi w tej kanciapie, ten baoan, ochroniarz, który siedzi w tej kanciapie i widzi ten monitoring, on to być może wrzuci na Douyina i potem cała wioska się dowie, że pani Zhang ukradła kurę na targu, bo będą dodane śmieszne dźwięki i będzie film z kamery przemysłowej, jak pani Zhang wkłada kurę pod sweter. Więc rzeczywiście to mi się wydaje jest tutaj takim bardzo dużym czynnikiem, znaczy ten public shaming, że naprawdę Chińczycy lubią wrzucać nagrania z osobami, które coś odwalają, na przykład kradną kurę na targu, na Douyin i potem to ogląda 50 milionów osób. Więc trochę przypał dla pani Zhang. Ogólnie ja widzę to, że tutaj te kradzieże zostały wyplenione i raczej się nie kradnie, się zostawia rzeczy w miejscach publicznych, jakieś tam kaski do skuterów. W ogóle nikt tego nie rusza. Czy Chińczycy i Chinki mają i doceniają dobrą stylówę? W Szanghaju moim zdaniem tak. Chiny czy Japonia? Myślę, że to nie jest pytanie do mnie, bo ja mieszkam w Chinach, więc oczywiście, że powiem, że dla mnie Chiny są ciekawsze pod względem takim kulturowym do badania, mieszkania, obserwowania i tak dalej, ale to na pewno każdy japonista powie, że Japonia jest ciekawsza, więc no co... Ile zostaje Ci pieniędzy na czysto, na przyjemności po opłaceniu lokum, podatków i tak dalej? Okej, no to powiem tak, żeby budżet mi się spiął, muszę zarobić 15 tysięcy złotych, jako tako. Ale tak jak powiedziałam, pracuję na zlecenia, więc te zarobki bywają różne w różnych miesiącach. Chociaż te takie moje pieniądze, które dostaję z takich stałych źródeł dochodu, czyli na przykład, nie wiem, reklamę z YouTube'a, mam Patronite podcastowy i tak dalej, odkładając te zlecenia, już często wystarczają tam na to, żeby opłacić te koszty stałe. Ale no generalnie w takiej pracy jak moja zawsze to jest pewnego rodzaju zagadka. Jeżeli nie macie na x miesięcy do przodu jakichś zleceń, no ja ostatnio po pandemii najczęściej mam, na szczęście, to nie wiecie, ile zarobicie i myślę, że tutaj mogę przestrzec przed taką pracą typu youtuber, tak, jeżeli robicie Instagram i tak dalej, bo to jest praca, która wymaga jednak no, takiej samodyscypliny finansowej, musicie oszczędzać, odkładać te pieniądze, bo może się okazać tak, że na przykład styczeń będzie gorszym miesiącem, nie wiem, sierpień będzie gorszym miesiącem, no bo to są takie miesiące, gdzie rzeczywiście jednak można zarobić trochę mniej, więc trzeba mieć to na uwadze. U mnie to naprawdę nigdy nie jest stałe. Myślałaś o napisaniu książki w stylu podręcznik? Nie, i raczej nie napiszę, bo to jest zbyt czasochłonne zadanie, a też wydaje mi się, że ja w ogóle się do tego nie nadaję. Bo ja nie pracuję jako nauczycielka chińskiego, chociaż mogłabym, ale ja nie czuję tego. Nie czuję tego. Wydaje mi się, że najpierw musiałabym popracować, nie wiem, na przykład jako nauczycielka języka chińskiego dla osób dorosłych i wtedy mogłabym po iluś tam latach takiej pracy w ogóle myśleć o napisaniu takiego podręcznika. W tym momencie ja się zajmuję zupełnie inną gałęzią. Czy podróż do Dali jest możliwa w 2 tygodnie z Polski?
Jasne, oczywiście, że tak. Można polecieć na przykład do Kunming z Szanghaju i potem pojechać pociągiem. Nie, no z Polski dostanie się do Dali, myślę, że tam 24 godziny spokojnie jesteście w stanie dojechać. To nie jakieś tam Szasi czy inne górskie wioski, gdzie musicie się telepać jakimś tam rozklekotanym autobusem. Nie, w większości jednak ta logistyka w Chinach jest bardzo dobra i spokojnie jesteście w stanie dojechać gdziekolwiek. Jak tam twoje ADHD? Nie mam zdiagnozowanego, więc nigdy nie mówiłam, że mam. Mówiłam, że chciałabym sprawdzić, czy mam, bo może mam, a może nie mam, ale nic na ten temat nie wiem, więc na razie nic się nie zmieniło. Trzy najważniejsze współcześnie potrawy kuchni Szanghaju to makaron cebulowy, hongshao i nie wiem w sumie jakieś trzecie. Generalnie kuchnia Szanghaju, placek cebulowy, joudunzi, nie wiem, makaron cebulowy. To rzeczywiście są fajne rzeczy, ale tak, żeby pójść do restauracji szanghajskiej i sobie coś tam zjeść, to ja raczej nie przypadam za kuchnią szanghajską, a też Chińczycy się trochę śmieją z kuchni szanghajskiej, a że jest taka słodka, że Szanghaj taki wspaniały, a to ich jedzenie takie sobie. Coś w tym może być, ja nie przypadam za kuchnią szanghajską. Dobra, to jest tyle na dzisiaj. Dziękuję za oglądanie tego Q&A, bo to jest pierwsze Q&A po półtora roku chyba, więc dużo było ciekawych pytań, starałam się odpowiedzieć na takie, które mi tak wpadły w oko. Chociaż rzeczywiście tutaj część z tych pytań to są rzeczy, które już tam gdzieś poruszałam, czy poruszaliśmy w podcaście, dlatego właśnie odsyłam do tych miejsc, szczególnie właśnie jeżeli mówimy tam o stypendium i tak dalej, bo to nie są rzeczy, które mogłabym omówić w tak krótkim tylko Q&A. Dobra, dzięki za oglądanie i pamiętajcie, że kolejne Q&A, o pytania zawsze proszę na moim Instagramie, więc zapraszam tam, wtruszczynska i do zobaczenia, cześć!